Miało być kompetentnie i bez partyjnych koneksji, a jest... Wicemarszałek województwa śląskiego z Platformy Obywatelskiej został zatrzymany przez Centralne Biuro Antykorupcyjne i usłyszał zarzuty przyjęcia i wymuszenia łapówek. W Mazowieckiem z kolei pytania o kolesiostwo. Młody radny dzielnicy Wawer z Koalicji Obywatelskiej, który zasłynął z wulgarnego nagrania przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, nie miał sobie równych w konkursie na stanowisko inspektora w pruszkowskim starostwie, gdzie rządzi Koalicja Obywatelska. Były prezes PZU Ukrainy, który miał przemycać narkotyki, otrzymał za to gigantyczną odprawę od państwowej spółki. Tak wyglądają elity Platformy. Adrian Borecki.
Bardzo proszę o głos na Bartłomieja, naszego lidera listy do sejmiku. Powodzenia.
Prominentny działacz Platformy Obywatelskiej, wicemarszałek województwa śląskiego, najbliższe 3 miesiące spędzi w areszcie. W środę zatrzymało go CBA. Dziś były wiceprezydent Częstochowy usłyszał zarzuty przyjęcia łapówki i wymuszania jej w zamian za działania podejmowane w ramach pełnienia funkcji publicznej.
Jestem przekonany na 100%, że jest to wierzchołek góry lodowej. To jest ten pierwszy krok i że sprawa potoczy się nawet nie w tym kierunku, ale że w innych kierunkach związanych z Urzędem Miasta i ze spółkami miejskimi.
Bartłomiej S. zajmował się Wydziałem Architektoniczno-Budowlanym, Urbanistycznym i Geodezyjnym. Nadzorował wszystko, co było związane z gruntami, z przekształceniami i nieruchomościami.
Liczę na Państwa głosy i wierzymy, że wspólnie zmienimy Częstochowę i subregion. Polecam Bartłomiej.
Te zmiany miały jednak odbywać się za łapówkę. Radni Częstochowy informują, że agenci CBA działania prowadzili także w Urzędzie Miejskim, gdzie większość ma Platforma. Drżeć mają też inni lokalni działacze partii Donalda Tuska, na co mogą wskazywać decyzje władz Częstochowy. Wczoraj na Radzie Miasta jeden z wiceprezydentów omawiał projekt uchwały zagospodarowania przestrzennego, czyli działu, którym zajmował się Bartłomiej S.
I za kilka godzin drugi wiceprezydent już na sali sesyjnej prosi o zdjęcie tych z porządku sesji. No taka sytuacja nie zdarzyła się. Ja pytany, panie prezydencie, kilka słów, no dlaczego tak się stało? No kilka godzin wcześniej wiceprezydent polecał, omawialiśmy wszyscy, komisje jednogłośnie przyjęły te projekty, a pan prosi o ściągnięcie. Nie było ani słowa odpowiedzi merytorycznej.
Polityczną matką chrzestną Bartłomieja S. ma być minister zdrowia Izabela Leszczyna. Próbowaliśmy zdobyć jej komentarz w sprawie partyjnego kolegi.
Poczta głosowa. Zostaw wiadomość po sygnale.
Bezskutecznie. Mieszkańcy Częstochowy nie mają dobrych skojarzeń z byłym wiceprezydentem.
Jak pan wspomina pana prezydenta?
Właściwie to nieciekawie.
Nieciekawie kojarzy się też nazwisko warszawskiego radnego Koalicji Obywatelskiej Mikołaja Wasiewicza, który zasłynął z opublikowania tego wulgarnego nagrania z tegorocznego Kampusu Polska.
Młody działacz KO wie, jak wkupić się w łaski wyżej postawionych polityków. Jak widać w Platformie podlizywanie się Tuskowi bardzo się opłaca. Wasiewicz zdeklasował konkurencję w konkursie na stanowisko inspektora w Zespole Komunikacji Zewnętrznej Pruszkowskiego Starostwa, ustalił portal niezależna.pl.
Można powiedzieć, że jesteśmy na łowach.
Władze powiatu pruszkowskiego, gdzie młody działacz Koalicji Obywatelskiej znalazł dodatkowy etat, zdominowane są przez działaczy KO.
Nie wiem, jakie są jego kompetencje. Chciałbym wierzyć, że ten konkurs był przeprowadzony uczciwie, natomiast, tak jak mówię, być może ma jakieś ukryte kompetencje i zasługuje na taką funkcję.
Te kompetencje aż tak ukryte nie są.
Donald Tusk! Donald Tusk! Powodzenia, panie premierze!
Dziękować za co mają też pracownicy Ministerstwa Finansów. Tusk i jego ludzie nie oszczędzają na wypłatach nagród dla swoich ludzi. Portal niezależna.pl ustalił także, że od początku tego roku do 7 października pracownicy resortu, którym zarządza Andrzej Domański, otrzymali nagrody o wartości ponad 20 milionów złotych. Z kolei, jak informuje portal Nowy Świat 24, odwołany już prezes PZU Ukraina, który 5 października został zatrzymany na polsko-ukraińskiej granicy z narkotykami w aucie, miał otrzymać półroczną odprawę i dodatkowo półroczne odszkodowanie w ramach zakazu konkurencji. Człowiek Tuska w PZU przepracował niecałe 3 miesiące. Zapytaliśmy państwową spółkę, ile łącznie wypłaciła ona swojemu byłemu pracownikowi, który w samochodzie miał worki z narkotykami, ale do czasu emisji tego materiału nie otrzymaliśmy odpowiedzi.
Platforma Obywatelska nie kierowała się, budując swoje kadry, kryteriami etycznymi, moralnymi czy też intelektualnymi, ale szukała ludzi najbardziej fanatycznych, takich, którzy pragną władzy i jednocześnie są gotowi niszczyć przeciwnika politycznego. Reszta była zupełnie nieistotna.
I takie to elity i wykwalifikowane kadry Donalda Tuska.